Na pewno tak. No, każdy mecz w Ekstraklasie jest trudny, a jeżeli ktoś jest w takiej sytuacji jak my, czyli dwa ostatnie mecze w lidze zakończone porażką, to na pewno ten trzeci jawi się jako mecz, że tak powiem, podwyższonego ryzyka.
Demony wróciły z poprzedniego sezonu?
Ja nie myślę w ten sposób, wie pan, ja bardziej staram się jak najszybciej wrócić na właściwą drogę.
I w Katowicach to była ta właściwa droga? Jak pan uważa?
No myślę, że zrobiliśmy krok ku temu.
Dzień dobry trenerze, Adam Dawidzik, Przegląd Sportowy. Sporo kłopotów chyba zdrowotnych przed tym meczem, to chyba największy problem, prawda?
Jest parę urazów, mamy trochę problemów. Liczyłem, że uda się na ten mecz i kogoś z dwójki Manu Kucharczyk doprowadzić do, do zdrowia, ale na razie nie będziemy ryzykować ich występu. Pewne problemy pojawiły się u Ivicy Vrdoljaka i Kuby Koseckiego po meczu pucharowym. I to tyle z problemów. Oczywiście Michał Hutnik jest cały czas niebrany w ogóle pod uwagę i tak będzie do końca <clears throat> rundy. A reszta zawodników jest zdrowa. Oczywiście Moshe Ohayon dyskwalifikacja, jego też nie będzie z nami w Bełchatowie.
A Kuba i Ivica jadą, czy zostają tutaj na miejscu?
Zostaną na miejscu.
Kuba, Ivica, Mosze, Michałowie. Yy,
Mamy.
nie ma Manu, nie ma pan kim grać w ofensywie tak naprawdę w tym momencie.
No mamy młodych zawodników, ewentualnie jest możliwość zastosowania takiej rotacji jak w poprzednim meczu z Arturem Jędrzejczykiem w linii pomocy. Artur w pierwszej połowie meczu z Polonią miał dwie, trzy dobre sytuacje, potrafił się znaleźć. Bardzo dobrą piłkę dograł do mm, Mira Radowicza, po tym jak Miro trafił w słupek. Także jest to jeden z wariantów, który, który biorę pod uwagę w kontekście jutrzejszego meczu.
Panie trenerze, te urazy to są mechaniczne jakieś, yy, wynikające z boiskowej walki, czy gdzieś tam ma wpływ na to te yy, kilkanaście meczów już przez was rozegranych?
No wiele rzeczy na to ma wpływ, wie pan, na pewno liczba spotkań w dosyć krótkim okresie czasu to robi swoje. E, też no, w niektórych przypadkach zabrakło niestety trochę wyobraźni samym zawodnikom, ale o tym nie chcę szerzej mówić.
Jak duży to jest dla pana problem i bo nie widzę, żeby pan był jakiś smutny z tego powodu. Czy, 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 czy te urazy spędzają sens powiek, bo jak sam pan powiedział, jest to mecz podwyższonego ryzyka dla pana i dla drużyny.
No na pewno w, te, w obliczu takiego meczu chciałbym mieć i w obliczu tego, co nas czeka w przyszłym tygodniu, prawda? Hapoel i Wisła Kraków, chciałbym mieć pełną kadrę do dyspozycji, ale z drugiej strony nie chcę ryzykować zdrowia zawodników przed takimi ważnymi dla drużyny meczów, meczami. Myślę, że ci zawodnicy, którzy pojadą do Bełchatowa, to jest grupa, która podejmie walkę o trzy punkty. Jest to grupa, która, na którą absolutnie liczę, że, że będzie to grupa ludzi zdolnych do tego, żeby wygrać w Bełchatowie.
Kto jest w trudniejszej sytuacji przed jutrzejszym meczem? Legia czy Bełchatów?
Hmm, trudne pytanie. Legia czy Bełchatów? No, sytuacja dla obydwu klubów, jeżeli chodzi o ligę, jest, yy, komplikuje się i na pewno jedni i drudzy chcieliby jak najszybciej z tych kłopotów wybrnąć. W związku z tym ten stopień trudności jest dla obydwu drużyn podobny.
Kuba Dubalski, Gazeta Wyborcza. Panie trenerze, czy no, pewnie z Bełchatowem pan będzie musiał wystawić kogoś z tej legijnej młodzieży? Czy gdyby pan nie musiał, to czy oni tym meczem w Katowicach przekonali pana do tego, że są w stanie grać już na poziomie Ekstraklasy, czy, czy jeszcze nie?
Yy, niektórzy tak, natomiast po niektórych się więcej spodziewałem. Nie chcę używać tutaj nazwisk. Myślałem, że niektórzy z tych zawodników przy przeciwniku tej klasy będą, no, ich występ będzie bardziej spektakularny. Natomiast tak nie było, ale to jest, to są młodzi ludzie. To jest tak, że, że, że zagrają jeden mecz bardzo dobrze, dwa następne na trochę niższym poziomie. To jest domena młodości, ta chimeryczność. To. Natomiast y, ja bardzo liczę na tych zawodników i, i stopniowo, stopniowo coraz częściej będziemy ich wprowadzali do gry.
Ma pan takie déjà vu w porównaniu z poprzednim sezonem, bo jeszcze parę tygodni temu było zwycięstwo ze Spartakiem, śpiewy na lotnisku, kibice, kibice pana witali, a teraz po tych dwóch przegranych meczach w lidze i tym przegranym meczu w Lidze Europejskiej, no znowu jest taka sytuacja, że ucieka wam korona, tam jest duża strata, trzeba gonić, Legia przegrywa z drużynami, z którymi pewnie przegrać nie powinna. Znowu jest taki dołek.
Spokojnie, ja myślę, że o, oczywiście jesteśmy w trudnym momencie. To jest trudny moment, bo w przeciągu tygodnia trzy przegrane mecze i odmienna zupełnie, odmienne nasze nastroje i wszystkich w klubie, niż to miało miejsce jeszcze nie, kilkanaście dni temu. Taka huśtawka nastrojów nikomu dobrze nie robi, natomiast w nas to powoduje złość, żeby jak najszybciej, tak jak powiedziałem na początku, wrócić na naszą właściwą drogę, bo no niestety po tej przerwie na reprezentację wciąż nie jesteśmy tą samą drużyną, wciąż nie potrafimy po tym okresie się pozbierać. Teraz większość zawodników miała pełny mikrocykl. Mieliśmy od meczu z Polonią Warszawa, większość zawodników odpoczywała, także liczę na to, że jutro w Bełchatowie w pełni sił wyjdą na boisko i pokażą to prawdziwe oblicze Legii.
A znalazł pan powód tych, tych trzech porażek? Czy to jest zmęczenie tym napiętym sezonem, czy podejście zawodników? No, co to spowodowało?
Wiele czynników się na to złożyło, począwszy od, od czynników raczej mentalnych, że do niektórych meczów drużyna nie podeszła tak jak powinna. Mam tu na myśli mecz z Podbeskidziem, gdzie zlekceważyliśmy przeciwnika. W niektórych meczach, tak jak końcówka z Polonią, chyba jednak trochę te, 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 te dwa dni po meczu z P S V to jednak było dla nas za krótko, żeby się zregenerować w pełni. Natomiast też no, myślę, że niektórzy zawodnicy bardzo źle na nich wpłynęła ta, to, ta utrata rytmu meczowego po tych dwóch tygodniach przerwy. No niektórzy z nich naprawdę jeszcze, jeszcze do tej pory nie, nie przedstawiają tej formy, nie są w tej formie, co, co przed tą przerwą. To jest dla mnie najbardziej y, takie smutne i, i zastanawiające, bo tych przerw na reprezentację jeszcze jesienią są dwie, a jeżeli tak ma to wyglądać, to, to będzie niezwykle trudna jesień dla Legii.
A teraz w tym momencie, jak pan mija na korytarzu Legii któregoś z prezesów, to zaprasza na kawę, czy, czy nie?
Teraz herbatę zaczęliśmy pić.
Dzień dobry, trenerze Krzysztof Lech, Życie Warszawy. Ja mam pytanie, czy Legia będzie miała kim postraszyć jakąkolwiek drużynę do końca sezonu, do końca rundy przynajmniej, bo wiadomo, że transfery były mocno nie po pana myśli. Nie ma w tej chwili zawodników z przodu, którzy mogliby naprawdę agresywnie zaatakować przeciwnika. Jaki w takim razie wariant gry może pan obrać, taki, który spowoduje, że Legia zacznie strzelać troszkę więcej bramek niż przeciwnicy?
No wie pan, nie chcę tu mówić o jak, jak, jaki wariant wybierzemy w Bełchatowie, bo nie chcę ułatwiać, ułatwiać yy, sprawę, sprawę przeciwnikowi. Natomiast yy, ja wciąż widzę atuty w naszej drużynie, to, bo pan tutaj strasznie taki czarny scenariusz rozpoczął, że nie ma kim straszyć, nie ma kto grać i tak dalej. Owszem, nie mam dużego pola manewru, jeżeli chodzi o ofensywę. Yy, mamy mało ofensywnych zawodników. Natomiast yy, Mimo wszystko piłkarze typu Radowicz, typu Luboja, typu Janusz Gol, Ariel Borysiuk, Michał Żewłakow, Wawrzyniak, Kiełbowicz, Rzeźniczak, Jędrzejczyk to są nazwiska, które no, jadąc do Bełchatowa nie mogą się bać, nie mogą mieć innych myśli niż tylko to, że wychodzę na boisko po to, żeby wygrać. I, i, i dla mnie jest to, jest to sprawa oczywista.
Jeszcze zapytam, rozmawiał pan z Michałem Żewłakowem, bo dla niego to może być wyjątkowy mecz.
Bo rozmawiałem przed derbami z Polonią i chyba niepotrzebnie z Michałem, czy to nie będzie dla niego wyjątkowy mecz, także myślę, że czasem to chyba za dużo z tymi zawodnikami rozmawiam, bardziej lepiej chyba jednak im postawić krótko, zwięźle zadanie i niech się z niego wywiążą, a nie ciągle drążyć te tematy. Nie, nie, ostatnio to nie za dobrze mi wychodziło.
Jeszcze dopytam, czy w szatni jest bardziej atmosfera taka przygnębienia po tych ostatnich porażkach, czy taka sportowa złość, yy, zagiętej paroli, tak, damy z siebie wszystko, pojedziemy i wygramy?
To drugie, świetnie pan to ujął, naprawdę.